Siema, z tej strony Ziemniak i nikt z was nie wie kompletnie, co się dzieje, bo to wszystko było przecież zupełnie inne jeszcze niedawno. No, generalnie zgubiłam mojego save'a z MySims i dlatego przez bardzo długi czas nie było po prostu nic słychać o tej serii. A potem właśnie byłam u Merty, możecie to obczaić na, na streamie i ona też coś tam gadała, że no, MySims mogłabym wrócić, że coś stwierdziłam, dobra, to odpracuję po prostu jakby swojego save'a, że tak to ujmę, po prostu rozegram to wszystko jeszcze raz, że tego nie było dużo, no to easy. Oczywiście zaczynało się od tworzenia postaci i no... Taka postać mi wyszła z losowania. To jest nasza piękna, zarośnięta ziemniak. <laughs> Albo zarośnięty ziemniak. Nasza hacienda wygląda tak, żyjemy po prostu pełnią życia i na bogato. Tu jest, o, nasza cudowna, bardzo symetryczna <laughs> pracownia. Oczywiście postawiłam Ginowi restaurację. Teraz jest taka, wiecie, mała, niby byle jaka, ale meble już stworzyłam cudowne, także teraz zadań chyba właśnie mieliśmy robić... O! Lili, Gino wraca do branży, trzeba mieć gdzie posadzić moich głodnych klientów. Zobaczcie, trzeba i nam te jabłko, ogórki i jabłka i będziemy mu robić stolik i krzesło. Albo ła. Ła. Od stołu i... O! Modny stół. No. Aha, czyli w sensie po prostu nie ma normalnych nóg, tylko... Papierdzielo! <laughs> Nie żartuję. Ale oczywiście wiadomo, że się nie będziemy z takiego ciulowego planu trzymać. Na, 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 na. Nie no, bez kitu, jak złożysz to jabłko, to przecież jak jakiś Pokemon <laughs> tam skitrany pod tym stołem. Na sam koniec jeszcze tylko brakuje jednego jabłka, żeby... O, zgniłkowy ten zielony. Mm. Stolik dla perfekcjonistów. Już widzę, jak wam wszystkim dobrze od tego półtora innego jabłka. Mm. Od razu też zrobimy krzesło, żeby nie latać, bo on to pewnie nie podziękuje za stół, podziękuje dopiero za cały zestaw, bo jest niewychowaną łajzą. Styl ozdobny niech będzie. Musi pasować, przecież nie będziemy byle jakiego krzesła mu tam dawać. No proszę państwa, czego tylko tu trzeba, jest do tych zielonych jabłek, nie no cudownie. Moje ulubione. Wygląda trochę jak krzesło dla inwalidów, tylko że zamiast kół masz ogórasy.
<laughs> To powinno być zakazane. Powinno mieć zakaz dostępu do MySims. O, proszę. <laughs> Cudowne. Gino będzie na pewno uradowany. Siema Giovanni. Postawimy, o to będzie tutaj taki stół dla... O, odludków. I on będzie mieć specjalne właśnie takie kółka, żebyś mógł podjechać do stolika, żeby nie musieć tak... Mm, tak szurać. Wyborno! Ja nie powinien powiedzieć wybornie, czy ma właśnie takie, że haha, buongiorno, wyborno. Posiłek smakuje znacznie lepiej ze stołu niż z podłogi, prawda? No na pewno, no chyba, że ktoś lubi tak sobie na, na pieska, no to... Ze złotej ery rzemiosła chłodniczego, fantastyko, o ja, będziemy mogli zrobić lodówkę, której nie zrobimy do własnego domu, bo żyjemy pracą i esencjami. Jezu, on chce teraz tę lodówkę. Nie pozwalasz sobie, stary, na za dużo? Dopiero co ci oddaliśmy jedną rzecz, a ty potrzebujesz kolejnej, trochę kultury, tak? Żebyś w ogóle zapłacił, a nie po prostu masz projekt lodówki, bo wiesz, całkiem przypadkiem chcę, żebyś ją dla mnie wykonał. Oj, jeny, ile ty tych rzeczy potrzebujesz. Potrzebuję kuchni, aby móc przyrządzać mój świetny, sławny sos i myć światowej sławy dłoń. Okej, czyli lodówka, umywalka i kuchenka. Trzeba będzie... Z jabłkami chyba nie będzie problem, ale trzeba będzie tych cegieł mu z ziemi po, powydobywać. Om nom nom. Ale tyle lepsze niż wykopywać z ziemi boczek i robić z tego potem meble. <laughs> Tego jestem święcie przekonana. O, co to jest? <gasps> Ej, mogę to otworzyć, bo latałam, bo szukałam tego miejsca, gdzie można jakieś wykopki robić, ale uuu. Ej, wcześniej tutaj chyba nie byliśmy, nie? Uuu. Dobra, i co tu jest? Czy tutaj też znajdę mojej światowej klasy ręce? Znaczy sos, znaczy cegły. <laughs> No dawaj, szukaj. Pik, pik. Jeśli to będzie to samo, co tam na zewnątrz, to nie wiem, czy jest sens chodzić. O! Co to figurka bohatera. No. Powiedziałabym, że to nie wygląda jak bohater. <laughs> Wygląda dosyć przerażająco. Jo, Game Boye. Tak? Gra wideo. Czyli to nie ma nic ciekawego, to idziemy w stronę wyjścia. No bez kitu. Czy to wam wygląda na, na bohatera? Czy że on ma jakieś tak dziwnie te ręce? Jak, wyglądają jak ciastkowe ludziki, tylko po prostu z innym skinem. Ej, ale oszukali, nawet im się nie chciało innego modelu robić. Bu, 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 bullshit! Zdam sobie właśnie z czegoś sprawę. Posłuchajcie, jak on się śmieje. Gra mi wylosowała dorosłego mężczyznę z zarostem, który się przebrał za małą dziewczynkę. Nie wiem, czy mi to aż tak pasuje do gry dla dzieci. Nie wiem, jak wam. Bo to jest skamielina, to nie jest jakiś tam ten, ten... Jakiś marmur, tylko to są skamieliny. Pa, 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 plu. Skamieliny. Pa, pa, pa. Finasz, fiar, plu.
A bardzo zaczniemy sobie od umywalki. Czy ta jedna rzecz by tak, nie wiem, jest za wysoki, ale mogę mieć na tyle niski pałeczek, żeby to się tak... Nie, chyba nie. Ale mogę zawsze zrobić tak. And one, and two, and three, and pięć. O! <laughs> Cudowne. Włożyłam tyle pracy i przemyślunków w tę umywalkę. A ma tu być Jezu, trzy cegły i pięć jabłek. To jest skamielin. Pa, pa, pa. Czyż to nie wygląda pięknie? To jest balans pomiędzy yin a yin i specjalnie złośliwie jest ustawione cegłówki w tę stronę, że jak będziesz chciał coś tam położyć, to, to spadną w dół. Teraz lodówka. Jakaś obramowana? A bo na górze tu ma... O ja, ale obramowana. O ja, to zmienia dosłownie wszystko. O, <laughs> ej, widać, co jest w środku lodówki. W każdym razie to jest bardzo specjalna lodówka dla ludzi, którzy są na diecie. Przychodzą i, i, i Gino ma tutaj, widzicie, tyle półek, żeby, żeby wybrać, z czego chce jeść i potem podaje im, a oni om nom nom, takie pyszne powietrze. Najlepsze na świecie, ile tam mamy. Dobra, ze skamielin możemy zrobić, nie wiem, pół kilo. Obramowanie zrobimy ze skamielin, no tacy będziemy fancy, na bogato. To chyba miały być obgryzione jabłka, ale jest to tak paskudny design, że zostawiam. To jest totalnie, mówię, to jest lodówka dla, mam powiedzieć dla dietetyków, ale dietetycy to są ci, co ustalają dietę, a nie ci, co mają dietę, więc dla, jest lodówka dla dietowanych w takim razie. No i na samym koniec kuchenka. O! Wiedziałam, że czegoś mi brakuje. Teraz jest równo. Mm, teraz jest tak równo, że... Mm, jest trzy skamieliny. Jezu, czemu wszędzie muszę dawać te cholerne jabłka? Będzie piękny, kamienny... Nie! <laughs> Nie skończyłam!
Czemu, Gosia, czemu sobie to robisz? Jeszcze nie skończyłam. To jest bardzo specjalny piec, który działa na energii jabłkowej. Ja wiem, pewnie wielu z was jest zaskoczonych. Energia jabłkowa to jest jakiś wymyślony bullshit. Nie, nie. To jest legitnie prawda. Sprawdziłam w, w Wikipedii, którą sama piszę i wymyślam, i tam jest napisane, że to jest legitnie prawda. Jeszcze to jabłko też tak będzie wystawać. O, widzicie, właśnie ono wystaje, bo musi być yy, równo z blatem. Co? O, o, o. Mm. Jak tam perfekcjoniści, dobrze się bawicie? <laughs> Dobra, panno Giovanno, mamy twoje... O, widzicie, się przyzwyczaił do tego demona. To gdzie on schodzi z tego krzesła?
Floritza. Yibuni Floritza?
Okej. Ale dobra, właśnie czekaj, czemu mamy z nim rozmawiać chwilę? Mamy tylko dać przedmioty i aby już dał nam spokój. To przede wszystkim tak. Umywalka. Aha, już się nie przesunę. Czy ktoś może mnie... O, dziękuję. Ech. Jeszcze chcę trochę dalej, dobra, nieważne. O, widzicie, to jest idealne, widzicie, miejsce, o tu, żeby to postawić. O, tak. Ech, w centrum. Na tle pięknych... No, Jezu, jak ta kamera tu dziadowo chodzi. Następnie nasza lodówka. Jak się pięknie wpasowuje. Otwierasz, a tam cegły. Om nom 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 nom, pyszne. I piecyk. Wszystko do siebie pasuje. To kuchnia godna mistrza patelni. Doskonała robota, mój przyjaciel. Nie jesteśmy przyjaciółmi, nie pozwalaj sobie. Ach, ziemniak, to niesamowite, co dla mnie robisz. Nie mogę żądać nie... O, jas! Oczywiście, że nie możesz nic więcej żądać. Nie mogę, nie powinieneś żądać w ogóle nawet tych rzeczy, tylko powinieneś po prostu iść do Ikei i kupić. Ale nie! Ziemniak mi zrobi! Do tego, że wybudowała mi dom z wyposażeniem. Nie, jeszcze będę żądać więcej, bo jestem zachłanną kutwą. A w każdym razie idziemy zobaczyć, czy jest ktoś nowy do adoptowania. Oh yeah! <laughs> D J Candy Super Groove jest w hotelu Pipidufka. I łapie luzik, a tam jest z nim Buddy i ziemniak. Oh yeah! To teraz nie za specjalnie dobrze się przedstawiła, jak mam być szczera. Ale dobra. Oh yeah! <laughs> Będzie serio tak zaczynać każde zdanie? Kiedyś tu mieszkałam i teraz znów czuję klimat, by się tu zagnieździć, o. Wiedziałam, że to świetnie brzmiało w, w, z Marty Gnieznem, tak? Czuję klimat, żeby się zagnieździć w Gnieźnie, oh yeah. Ja myślę, że to było celowe. Merta po prostu kiedyś przeszła tę grę i totalnie wiedziała, że będzie taki jeden tekst i się idealnie wpasuje. <laughs> Wyluzuję się z Buddym, podczas gdy ty postawisz Candy Club. A może byś poprosiła, czy mogłabyś mi postawić klub? A nie, dobra, Elo, postaw mi klub, a, a ja se będę mościć dupę w Gnieźnie. Znaczy, zagnieczać w Pipidówie. Ci ludzie nie mają w ogóle... A, czy gdzieś tu mogę jej postawić dom tak bardziej na...
Powiedzmy poniekąd od ludziu. O, tutaj postawię koło pustyni, żeby tak nie napierdzielała ludziom po, po uszach tym swoim Candy Clubem. Oh yeah. Nie, myślałam, że mogę je pół... Ale to byłby design. O, nie, to będzie klub w takim razie podzielony na dwie części. Do jednego w ogóle nie będzie wejścia, on będzie tylko tak czysto ozdobnie, ale będą tam okna, bo to będzie jak ta, ta, ta... Mm, jak to się mówi? Takie wiecie, coś tam, gdzie się wsadza i się wchodzi i się jest pod wodą i można patrzeć i żyć i oddychać. To właśnie o to miejsce mi chodzi. Specjalnie, o, zablokowane. Kontrola Johna, nikt nie wejdzie. O, i widzicie, i teraz jest klub, a obok jest łódź podwodna. O właśnie, tego sobie brakowało, to jest cudowne. I to jest Candy Club. W ogóle cudownie to wygląda, widzę, chodnik idzie w barierkę, co nie? <laughs> A w ogóle mogę przejść tak bokiem? A, widzicie, kurde, nie da się, to jest wszystko zablokowane. I tu idzie kolejka, a potem się wchodzi do środka dopiero i tylko szlachta może wejść. Bo szlachta nie pracuje, tylko imprezuje. Oh yeah! <laughs> Hej, gdzie oh yeah? Nieźle pojechałam z tym Candy Clubem, a zdążyłam już przywyknąć do miesz- mieszania winyli w halach magazynowych. Okej. Okay. Coś powiesz mi ciekawszego? Jest kolejna, która będzie narzekać, że czego się jeszcze nie dałam. O Jezu. Jak mam grać moją muzę, skoro jeszcze dochodzę po siebie po długiej nocy? Przydałby się jakieś stereo. Umiesz się po prostu, nie wiem, przespać albo rozbudzić w drugą stronę, nie wiem. Nie wiem, co do tego ma właśnie jakaś tam wieża stereo, ale okej. Masz kwiota. Pomoże. Nie, ona daje bile, jest już wystarczająco tego syfu wykopałam z ziemi, szukając skamieliny, la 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 la. O Jezu, czegoś chcesz, oczywiście. Oczywiście, czego się mogłam innego spodziewać. Jej siostra siedzi taka, o mój Boże, życie jest, nie wiem, jakieś mizerne. No, teraz zamknęła oczy, zasypia snem wiecznym. Dobrze wrócić do miasteczka, skoro mamy tu ciebie, ziemniak, no niesamowite. O Jezu, i przysz... Ej, Candy nas śledzi. Candy teraz tak będzie łazić. No, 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 zrobiłaś już tę moją y, wieżę. No, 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 co z nią, co z nią? Zrobiłaś tę wieżę? Zrobiłaś? Czy jeszcze nie? Nie, nie, dawaj, zrobiłaś? Może... Jezu, co się przed chwilą stało? Za dużo to jest tych ludzi. Dobra, szybko mi powiedz tylko, czego chciałaś, platfusiaru, i idziemy. A teraz udaje, że się musi zastanowić, tak? Mhm, to już dawno wiesz, co chcę. Zrobić mi jeszcze jeden, o Jezu, jeszcze jeden kwietnik? Dobra, zrobimy Candy to... To coś tam, co ona chciała.
Uwielbiam tak robić, tylko wypełniając kropki, bo to wygląda, jakby ktoś, wiecie, wystawił zdjęcie, nie wiem, na jakimś Allegro czy coś i że ta, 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 totalnie, totalnie legitne. Po czym przychodzi i to jest, kurde, taka, no, naklejka na drewnie, co nie? O czemu nie mogę od przodu? O to chwilę, żeby mogła mieszać y, winyle w razie czego. To już jest zbyt krzywo, <laughs> nawet jak na mnie. O. Proszę bardzo, czyż to nie jest urocze? Cała rodzina przyszła słuchać D J Candy, jak przekręca śruby w radiu. Widzicie, jakie piękne? O, proszę. Cudowne. Najlepsze stereo, jakie mogłam zrobić. Za każdym razem, jak będzie za głośno puszczać muzykę, to wiecie, ta rodzina się tak będzie na nią patrzeć. Będzie taka łezka im lecieć z oczu i takie proszę, chcemy spać. I wtedy będzie przyciszać, bo będzie jej się robić głupio. Chyba tylko teraz gdzie jej wstawimy to epickie <laughs> stereo, które wygląda po prostu jak zabawka z płatków dla dzieci. Ojej, no kocham to stereo. Mm, a że jak się chciała rozbudzić, to i tutaj o, w pokoju gdzieś. Jezu, tak ta kamera, o, też tak tutaj przy samej głowie, tak, jakby ci się chciało hałasować. O, cała rodzina będzie na ciebie patrzeć. Żeby się nie czuła samotna. Bomba, D J Candy bez muzyki po prostu nie jest sobą. To po cholerę ci te wielkie głośniki, jak nie masz muzyki, z czego... Tak. Dobra, to zrobimy jeszcze ten drugi kwietnik dla Poppy i to chyba będzie na tyle z dzisiejszych tutaj eksperymentów. O, jest jeszcze modny kwietnik do wyboru, to nie no, kurde, to może jednak to nie będzie takie, aha, po prostu są krzywe klocki. Że czemu ja się zawsze daję na to nabrać? Mam takie, u, modny, może coś ciekawego będzie tutaj po prostu zamiast prostokątnych klocków użyliśmy tych krzywo ściętych. Oh yeah. Wygląda to tak bardzo niestabilnie, jak się chyba tylko da. I tam się bała na tym stawiać kwiaty, bo to wiecie, takie postawić trochę za krzywo i, i wszystko runie, bo to jest tylko... No, no... <laughs> No wiecie, o co chodzi, no to jest... To jest jednym słowem tragedia.
Popi, pop, pop, popi, pop, popi, pop. Jezu, już jak się wtopiła w tło. <laughs> Przez chwilę jej nie zauważyłam. Miałam takie, gdzie ona jest? Gdzie jest Poppy? Tu jest! Gdzie jest Poppy? Tu jest! Bum. A właśnie ten pierwszy kwietnik. Och, ziemniak, moja kwiaciarnia jest teraz taka urocza, bla, bla, bla. Chciałam wam pokazać, co zrobiłam z pierwszym kwietnikiem, bo tak robiłam, mówiłam też, że tak mm, troszeczkę na odwal, że po prostu szybko stegować, ale to jest jedna rzecz, która mi się podoba. Tak, no odsuń się, Poppy, <laughs> kurde. Ale widać, tam z tyłu są uśmieszki schowane, co nie? Podnosisz kwiatka, tam takie hello. Ja bym nigdy do takiej kwiaciarni nie przyszła. W każdym razie myślę, że to będzie na dzisiaj na tyle, bo się dużo działo. A tak. Ale nie chcę też zaraz po prostu połowie gry zrobić, także yy, było fajnie sobie znowu coś trochę pobudować i powykupać, bo ta gra jest mimo wszystko urocza i głupiutka za jednym razem. Także ja wam dziękuję za like, za wsparcie, znacie ten deal i do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>